Już od 2 tygodni kierowcy przejeżdżający przez Ostrzeszów krajową jedenastką przeżywają prawdziwy horror. Spowodowane to jest trwającymi pracami remontowymi nawierzchni. Remont, którego inwestorem jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Poznaniu, obejmie naprawę nawierzchni drogi na długości 4 km i 300 metrów, włącznie ze skrzyżowaniami. Powstanie także nowe oznakowanie pionowe i poziome. Wyremontowane zostaną także ścieżki rowerowe i biegnące wzdłuż drogi chodniki. Na całym odcinku sfrezowano już warstwę ścieralną nawierzchni. Prace remontowe odbywają się przy pełnym ruchu pojazdów, a na tych odcinkach, gdzie kładziona jest nowa nawierzchnia, ruch jest wahadłowy, co powoduje znaczne korki. Remont pochłonie ponad 7,5 miliona złotych. To jednak nie wszystko. Inwestor planuje także remont dwóch sygnalizacji świetlnych na skrzyżowaniach drogi krajowej nr 11, ulica Aleja Wojska Polskiego z ulicą Piastowską i ulicą Kościuszki, a także budowę nowej sygnalizacji na skrzyżowaniu z ulicą Przemysłową. Na ten cel przeznaczono blisko 1 300 000 złotych. Utrudnienia w ruchu potrwają do drugiej połowy września.